Dobry, witamy Państwa w pierwszym odcinku nowej serii Oswoić psychoterapię. Dzisiaj jest ze mną pan Tomasz Hormański, psychoterapeuta poznawczo-behawioralny z Centrum CBT w Lublinie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Porozmawiamy dzisiaj o tym, czy należy bać się psychoterapii. No właśnie, jak pan sądzi, dlaczego wielu pacjentów zwleka dość długo z wybraniem się na psychoterapię?
Myślę, że tutaj trochę odpowiedź już jest w tym pytaniu być może zawarta, tak? Czy należy bać się psychoterapii, czyli weźmy kogoś, kto się boryka przez lata z lękiem, na przykład społecznym, albo uogólnionym, albo generalnie z jakąś formą zaburzenia lękowego. I wyobraźmy sobie człowieka, który ma przyjść w nieznane miejsce, do nieznanego człowieka i mówić jeszcze o rzeczach, nie wiem, dla siebie być może trudnych, kłopotliwych, wstydliwych, więc no, możemy uznać, że takiemu człowiekowi będzie towarzyszył lęk i być może będzie taki człowiek często odwlekał tą konieczność czasami dla kogoś przyjścia na terapię, więc to, że ludzie się boją przyjść na psychoterapię, jest zupełnie naturalne i warto o tym pamiętać, że mamy prawo do przeżywania lęku i też dobrze o tym się podzielić albo o tym powiedzieć i my to też jako już profesjonaliści pracujący z ludźmi doskonale rozumiemy, więc czy należy się bać? Ja myślę sobie, że można się bać i że można z tym lękiem przyjść na psychoterapię, bo my jesteśmy też od tego, żeby trochę być może oswoić się również z lękiem czy z innymi emocjami, które towarzyszą tej decyzji przyjścia na psychoterapię.
Mhm. A żeby tak rozwinąć, czego najczęściej pacjenci boją się w procesie psychoterapii?
Pacjenci najczęściej z tego, co z nimi rozmawiam, boją się takiej krytyki chyba, jakiejś oceny, takiej oceny w rozumieniu, że coś robią źle albo że powinni robić coś inaczej. I to jest, myślę sobie, taka pierwsza rzecz. Druga rzecz, że boją się również przeżywać różne trudności związane też ze wspomnieniami, które mają, z jakimiś trudnymi kawałkami ze swojego życia. I to są chyba dwa takie Główne powody tego, czego się ludzie boją, co często wynika również z takich nieporozumień związanych ze stereotypami związanymi z psychoterapią, że to jest jakaś forma takiego bardzo intymnego przesłuchania, że muszą dzielić się z absolutnie wszystkim. Większość z tych rzeczy to są po prostu stereotypy, które są nieprawdziwe. Psychoterapia nie służy żadnemu przesłuchaniu. W psychoterapii nie jest tak, że tutaj od początku trzeba absolutnie wszystko mówić. Każdy człowiek pracuje nad tym, co uważa dla siebie za ważne, co chce zmienić w swoim życiu. I też to jest absolutne prawo mówienia tyle, ile chcemy i my to też szanujemy, więc psychoterapia nie jest żadną formą taką opresyjną, która coś z ludzi, nie wiem, wyciska, wyciąga i stawia tego człowieka w jeszcze większym stresie niż z którym on przychodzi. Bardziej staramy się zrozumieć też ten stres związany z psychoterapią. Często też, przynajmniej ja na początku o tym mówię i staram się całą sytuację oswoić, bo to nie jest wcale sytuacja taka, powiedzmy sobie, z jednej strony komfortowa i też taka normalna, no, że tak w życiu mamy, że przychodzimy do kogoś obcego i zwierzamy się ze swoich trudności.
Mhm. A czy psychoterapia może być czasami mniej przyjemna?
Jeżeli rozumiemy psychoterapię jako proces, w którym chcemy zrozumieć tak związek pomiędzy swoim myśleniem, przeżywaniem i działaniem, czyli co jest naszym takim ABC w terapii poznawczo-behawioralnej, to oczywiście, że jeżeli część naszego myślenia łączy się również z przeżywaniem jakichś trudnych emocji, to tak, to będzie to w pewnych momentach mniej przyjemne. Natomiast no też psychoterapia nie służy temu, żeby kogoś, nie wiem, zostawiać też w takiej jakimś takim ogromnym dyskomforcie, żeby kogoś, no w zasadzie, żeby to było tylko ten dyskomfort. No, psychoterapia patrzy na człowieka szerzej, na kontekst również trudności, które człowiek przeżywa. I w tym szerszym kontekście również w terapii się pojawia poczucie humoru, pojawia się czasami jakieś wspomnienia, nie wiem, związane z radością, ale patrząc na to wszystko, co przeżywamy, również pojawia się czasami smutek, czasami pojawiają się łzy, czasami pojawia się lęk i to jest absolutnie normalne. I w psychoterapii jest miejsce na to. Oczywiście na tyle, na ile też ktoś jest gotowy. Jeszcze raz podkreślę, psychoterapia nie służy, nie jest to jakaś forma opresyjna. Psychoterapia służy na początku temu, żeby zrozumieć, co jest istotą trudności, a później, żeby wspólnie przyjrzeć się, co można z tym zrobić.
Mhm. Na końcu zadam jeszcze pytanie dość kontrowersyjne, ale pojawia się dość często. Czy psychoterapia może zmienić osobowość?
Psychoterapia osobowości nie może zmienić. Może, jeżeli to jest, nie wiem, młody człowiek, nastolatek, któremu osobowość się jeszcze kształtuje, powiedzmy sobie, do tego 21 roku życia, to psychoterapia może pomóc w takim zdrowym kształtowaniu się osobowości. Natomiast jeżeli mówimy o ludziach dorosłych, no to dzięki psychoterapii można zrozumieć to, co nazywamy osobowością, prawda? Co się za tym kryje, czyli trochę spróbować właśnie odkryć to, co nazywamy własną osobowością, czy jakimś rysem osobowości. Więc psychoterapia też nie jest formą jakiegoś modyfikowania, że przychodzi na psychoterapię człowiek z jakąś osobowością i wychodzi człowiek odmieniony, bo to jest po prostu zwyczajnie niemożliwe i nie o to tutaj tak naprawdę chodzi. Tu chodzi o to, żeby też rozumiejąc trochę bardziej to, co nazywamy osobowością, żeby człowiek też często potrafił, rozumiejąc siebie, bardziej świadomie żyć, czyli podejmował decyzje mniej na przykład impulsywnie, a bardziej będąc w kontakcie, prawda, zarówno ze swoimi emocjami, jak i swoimi myślami. I tutaj, jak pani zadała to pytanie, to być może się pojawia taka wątpliwość czy obawa, że psychoterapia jest jakąś formą psychomanipulacji. Absolutnie. Psychoterapia poznawczo-behawioralna jest takim bardzo otwartym procesem, gdzie ustalamy, mówimy, co będziemy robić, czemu to służy, czy to jest ważne. Zawsze zadajemy takie pytanie, czy to jest okej, czy ktoś ma zgodę na to, czy żebyśmy się czymś zajmowali, łącznie z tymi trudnymi rzeczami. I zawsze zajmujemy się czymś, co jest za zgodą drugiego człowieka i zawsze mówimy o tym w kontekście wiedzy, która jest jawna, która też jest poparta badaniami naukowymi. Często w psychoterapii korzystamy z różnych książek, które wspomagają zrozumienie tego, co się dzieje. Więc tutaj, jeżeli chodzi o terapię poznawczo-behawioralną, absolutnie jest to taki proces bardzo otwarty, w którym traktujemy człowieka jako kogoś, kto jest właśnie ekspertem od swojego życia, terapeuta jest ekspertem od zmiany i razem wspólnie możemy tutaj prowadzić do czegoś, co rozumiemy jako zmianę albo jako polepszenie dobrostanu człowieka.
Mhm, rozumiem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.